Cześć! Dzisiejszy film jest pierwszym filmem z serii Sklepy zoologiczne. Dzisiaj gościmy w sklepie akwarystycznym Mamut, który znajduje się w Poznaniu przy ulicy Szwajcarskiej numer 1. Jest ze mną mój kolega Sławek Staszewski. Witaj, Sławku.
Cześć Bartosz.
Sławek prowadzi ten sklep i opowie nam trochę o tym sklepie. Sławku, powiedz mi, jak długo ten sklep już istnieje?
Działamy 4 lata w tym miejscu, ale ja zajmuję się akwarystyką już prawie 25 lat. Wcześniej w Gnieźnie, kiedy zajmowaliśmy się różnymi sprawami, handlowaliśmy artykułami dla różnych zwierząt. Obecnie koncentrujemy się tylko na akwarystyce.
A powiedz mi, Sławku, jaką ofertę, jakie marki można u Ciebie w sklepie kupić?
Przede wszystkim się koncentrujemy na handlu rybami i roślinami. Natomiast sprzęt akwarystyczny, no to w dzisiejszych czasach to jest domena przede wszystkim sklepów internetowych, ale i u nas się na pewno znajdzie. Ja nie chciałbym tu wymieniać marek. Najczęściej po prostu poważne oferty załatwiamy poprzez sprowadzanie na zamówienie różnych produktów.
Okay. Powiedz mi, jak widzisz ten sklep za 5 lat?
No, mam nadzieję się oczywiście rozwijać. Przede wszystkim musi być większa oferta ryb i roślin, bo oczekiwania Was, klientów, rosną. Oczywiście.
Powiedz mi, Sławku, jeszcze, jakbyś chciał zachęcić kogoś, kto miałby przyjść do Twojego sklepu? Co jest w nim takiego wyjątkowego, że warto Cię odwiedzić?
No, stawiamy numerem jeden w mojej działalności jest przede wszystkim dbanie o ryby i rośliny, żeby one były jak najwyższej jakości. Więc ja myślę, że klient, który do nas dotrze, na pewno nie będzie rozczarowany jakością, a to chyba najważniejsze. Ceny są bardzo różne, jak na inne produkty.
Dobrze. Widzicie, warto odwiedzić ten sklep. Sławek jest osobą otwartą, możecie z nim o wszystkim porozmawiać. Za chwilę zobaczycie, jak sklep wygląda w środku. Nagrałem stosunkowo dużo filmików z różnych akwariów. Ja serdecznie Was zapraszam do tego sklepu. Sam robię w nim dość często zakupy. Zapraszam do oglądania.